No dobra, to takie ogólne pytanie, co sądzisz o tym, jak była żona atakuje swojego byłego męża? Już odchodząc od, wiesz, od tego tematu, rozmawiając ogólnie, nie dotykając ich.
Ogólnie ja uważam, że jak ktoś jest szczęśliwy, to nikogo nie atakuje.
Mhm.
W ogóle atakowanie jest słabe. Ja jestem osobą, która nigdy takich rzeczy nie robi, bo no po prostu nie czuję, żeby to było fair. No i chyba tyle. A co ty myślisz?
No, też tak uważam, że to taki trochę niesmak pozostawia, nie?
Nie?
Że skoro już ze sobą byli, no to mieli okazję, żeby ze sobą porozmawiać, się wykłócić i tak jakby dziękuję bardzo, niech on tam sobie układa na nowo.
Znaczy jakby już się rozstałeś, tak? Masz rozwód, minął czas, no to bez sensu wracać do sytuacji z przeszłości po prostu.
Tak.
Żyjmy tu i teraz i ewentualnie przyszłością planujmy i patrzmy do przodu, a nie tam za siebie. Było, minęło, dziękuję.